Kochani, w naszym projekcie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na Księgi Machabejskie. Zapraszam więc na kilka słów wprowadzenia do pierwszej i drugiej Księgi Machabejskiej, uzasadniając jednocześnie, dlaczego traktujemy je razem, dlatego że druga Księga Machabejska opowiada o tych samych wydarzeniach, o których opowiada siedem pierwszych rozdziałów pierwszej Księgi Machabejskiej. Wydaje się więc logiczne, że obie te księgi należy w pewnym sensie potraktować jako całość. Dlaczego w pewnym sensie? O tym za chwilę. Przejdziemy naszym tradycyjnym szlakiem, to znaczy najpierw powiemy nieco o historii powstania ksiąg i historii, o której księgi opowiadają. Po drugie określimy gatunek literacki i po trzecie zatrzymamy się nad przesłaniem teologicznym obydwu natchnionych dzieł. I tak, kochani, obydwie księgi, pierwsza i druga księga machabejska, powstały w drugiej połowie drugiego wieku przed Chrystusem. Pierwsza księga machabejska opowiada o wydarzeniach, które miały miejsce w latach sto siedemdziesiąt pięć do sto trzydzieści pięć przed Chrystusem, więc logicznym jest, że powstała niedługo po sto trzydziestym piątym roku przed Chrystusem i podobnie dzieje się z drugą księgą machabejską. Tutaj egzegeci i teologowie datują ją na lata mniej więcej sto trzydzieści do sto dwadzieścia pięć przed Chrystusem. Powiedzmy od razu, że pierwsza księga machabejska powstała najpierw w języku hebrajskim, ale ten hebrajski oryginał zaginął i nie mamy do dzisiaj tekstu pierwszej księgi machabejskiej właśnie w jej oryginalnym brzmieniu, natomiast bardzo szybko została przetłumaczona na język grecki i jako księga grecka dostała się do Septuaginty. Natomiast druga księga machabejska została od razu bezpośrednio napisana w języku greckim i też weszła w skład Biblii greckiej, czyli Septuaginty. Z tego też powodu przejęli ją chrześcijanie, którzy w pierwszych wiekach posługiwali się Septuagintą. Natomiast Żydzi odrzucili te księgi z tego powodu właśnie, że pisane były w języku greckim, czy znane były w języku greckim. Natomiast jednym z warunków kanoniczności, czyli przyjęcia do ksiąg kanonu Biblii hebrajskiej dla Żydów, był język hebrajski. Dostały się tam tylko te księgi, które były pisane w języku hebrajskim.
O jakiej historii opowiadają nam obydwie te księgi? Otóż, gdybyśmy sięgnęli znowu do takiego przeglądu starożytnej historii Izraela, to przypominamy sobie, że w roku trzysta trzydziestym trzecim przed Chrystusem Aleksander Macedoński, zwany Wielkim, rozpoczął swoją kampanię na wschód i podbił dawną Palestynę. Tak więc Żydzi, Izraelici dostali się pod panowanie helleńskie. W trzysta dwudziestym trzecim roku Aleksander Macedoński umiera, natomiast jego wielkie imperium dzieli się na kilka części i tak się składa, że Izraelici żyją na pograniczu pomiędzy terytoriami, czy też państwami, mocarstwami, które powstały właśnie po rozbiciu wielkiego imperium Aleksandra Macedońskiego. Żyją na pograniczu dwóch mocarstw, mianowicie na północy są Syryjczycy, Syry-, Syryjczycy, czyli tak zwani Seleucydzi, dynastia Seleucydów rządzi w Syrii, natomiast w Egipcie rządzi dynastia Ptolemeuszów. I Palestyna e, przechodziła przez pewien czas z rąk do rąk. Raz e, była pod panowaniem egipskim, innym razem pod panowaniem syryjskim. E, tak się składa, że gdy dochodzimy właśnie do wydarzeń opisanych w pierwszej i drugiej księdze machabejskiej, Palestyna, Izraelici są pod panowaniem syryjskiej dynastii Seleucydów. I o ile Aleksander Macedoński był na tyle liberalnym władcą, że choć wprowadzał kult bogów pogańskich, greckich, choć wprowadził język grecki jako oficjalny, to jednak nie zakazywał Żydom ich własnego kultu. O tyle już jego następcy nie okazywali się tak tolerancyjni. I właśnie w połowie drugiego wieku przed Chrystusem, dokładnie w sto sześćdziesiątym siódmym lub szóstym roku przed Chrystusem, syryjski władca Antioch czwarty Epifanes zakazał Żydom kultu w świątyni jerozolimskiej, wystawił tam posąg Zeusa i nakazał Żydom oddawanie czci Zeusowi, najwyższemu z panteonu bóstw greckich. Natomiast rozsyłając tego typu wieści po całym terytorium zamieszkanych przez Żydów, wysłał swoich posłańców i gdy jeden z nich przybył do miejscowości Modin, leżącej niedaleko Jerozolimy, dzisiaj gdyby ktoś wybrał się samochodem z Jerozolimy, to wystarczy przejechać kilka kilometrów autostradą i zobaczy drogowskaz wskazujący Modin, to właśnie w tamtej miejscowości mieszkał bardzo szlachetny Ród, którego ojcem był Matatiasz z Modin. Kiedy usłyszał wieść o tym, że ma oddawać cześć pogańskim bogom, oczywiście nie zgodził się z tym, ale jeden z mieszkańców Modin postanowił być posłuszny królowi, złożyć ofiarę pogańskim bogom i to spożywać także wieprzowinę, czego zakazywało prawo żydowskie. W związku z tym poruszony świętym gniewem Matatiasz z Modin ugodził własnego rodaka, zabijając go i tym samym wszczął powstanie, które trwało sześć, może nieco ponad sześć lat. Gdy zginął on sam, to władzę przejmowali kolejni jego synowie. Matatiasz z Modin miał pięciu synów. Takim najbardziej znanym przywódcą powstania Machabeuszów jest właśnie Juda Machabeusz. Polskie słowo Machabeusz pochodzi od hebrajskiego Makkabi, a Makkabi oznacza młot. Oznacza to więc, że był to człowiek o bardzo twardym charakterze. I to właśnie Juda Machabeusz przejął dowództwo powstania po swoim ojcu, a później także jego brat Jonatan. Tak się stało, że Izraelici dokładnie znali tereny, w których mieszkali. Znali więc górskie groty, w których się chronili, natomiast wojska syryjskie, które napływały z północy, nie znały dokładnie topografii miejsca, więc Izraelitom dosyć łatwo przychodziło pokonywać właśnie wojska syryjskie. I rzeczywiście tak się stało, że po dwóch, dwóch i pół roku powstania w sto sześćdziesiątym czwartym roku przed Chrystusem udało się Izraelitom przejąć władzę nad świątynią jerozolimską, wznowiono wtedy kult, ustanowiono święto Chanuki, a później powstanie jeszcze trwało przez pewien czas, aż rzeczywiście wojska syryjskie wycofały się i było to jedyne zwycięskie powstanie, jakie Izraelici prowadzili na przestrzeni całej swojej historii. Bo później dwa kolejne powstania, to, które doprowadziło w siedemdziesiątym roku do upadku świątyni oraz powstanie Bar Kochby, które zakończyło się w sto trzydziestym piątym roku pokonaniem Żydów przez Rzymian, to były powstania, w których Izraelici ponieśli definitywne klęski. Tutaj zwyciężyli Syryjczyków i wydawać by się mogło, że przerwali tę czarną passę i w pewnym sensie odzyskali władzę i niepodległość w, w swoim państwie, choć byli już, jak wiemy wcześniej, w niewoli asyryjskiej, babilońskiej, perskiej, helleńskiej właśnie teraz. Wydawało się, że udało im się w pełni wyzwolić spod panowania y, Syrii. Tymczasem jednak popełniono błąd. Popełniono błąd taki, że kiedy Machabeusze wygrali powstanie, to przejęli władzę nie tylko polityczną, ale także religijną. W pierwszej księdze machabejskiej yy, czytamy w dziesiątym rozdziale, dwudziestym pierwszym wierszu. W święto namiotów w siódmym miesiącu sto sześćdziesiątego roku Jonatan, Jonatan Machabeusz, przywdział świętą szatę. Zgromadził też wojsko i przygotował wiele broni. Był więc dowódcą politycznym, ale przywdział szatę arcykapłana, czyli uczynił się także przywódcą religijnym, co było niezgodne z żydowskim prawem. Tak więc de facto nie przywrócono niepodległego państwa teokratycznego, w którym prawowierną władzę w świątyni pełni arcykapłan, który nie ma władzy politycznej. Tutaj nastąpiło złączenie tych dwóch urzędów i jednocześnie w pewnym sensie Izraelici dalej pozostawali pod różnymi wpływami Asyrii, musieli się z nią układać. W związku z tym nie możemy powiedzieć, że tak w stu procentach zapanowano nad własnym terytorium. I tak to potrwało do roku sześćdziesiątego piątego albo trzeciego przed Chrystusem, kiedy to na te tereny wkroczyli Rzymianie i rozpoczął się okres rzymski, a więc już to panowanie, pod którym urodził się Jezus. Zwróćmy więc uwagę, że główny nacisk kładzie się na powstanie, te kilka lat, kiedy to Izraelici walczyli z Asyryjczykami, ale później opisane są także dalsze perypetie przywódców narodu wybranego, ich układanie się z różnymi państwami, delegacje do Rzymu i panowanie kolejnych poszczególnych władców, jak powiedzieliśmy, do roku sto trzydziestego piątego przed Chrystusem. O tym opowiadają nam obydwie te księgi. Jaki jest gatunek literacki? Powiedzmy bardzo krótko, że pierwsza księga machabejska jest zdecydowanie księgą historyczną. Jest to opowiadanie historyczne bazujące na dokumentach. Autor tej księgi musiał mieć dostęp do jakiegoś archiwum królewskiego, ale jednocześnie opowiada o swoich własnych przeżyciach. Był bowiem naocznym świadkiem wielu wydarzeń opisywanych w tej księdze. Jest to więc opowiadanie na wskroś historyczne i wydaje się, że postać Pana Boga nie jest tam tak bardzo uwypuklona, ani ten aspekt religijny, aczkolwiek z kart tej księgi przebija rzeczywiście wiara autora i takie przekonanie, że Bóg prowadzi Izraelitów. Dalej W drugiej Księdze Machabejskiej również opowiada się historię, ale tam ten aspekt religijny jest już zdecydowanie bardziej uwypuklony, choć być może jest on dopracowany nieco później niż powstał główny zrąb tej księgi. Tam mamy na przykład piękne y, przykłady postawy wierności Panu Bogu, jak na przykład śmierć pewnej matki i jej siedmiu synów, którzy nie zgadzają się przyjąć zwyczajów pogańskich, albo śmierć męczeńska starca Eleazara, który pozostaje wierny Panu Bogu. Tego typu egzempla, przykłady autor drugiej Księgi Machabejskiej podaje czytelnikom, aby uwypuklić, jak bardzo Izraelici, niektórzy przynajmniej, przywiązani byli do wiary w Pana Boga. Była ona dla nich absolutnie taką najwyższą wartością. Obie więc księgi są księgami historycznymi, aczkolwiek ta druga nieco bardziej akcentuje aspekt religijny. Wreszcie przesłanie obydwu tych ksiąg. Jak wspomnieliśmy, są to księgi historyczne, więc tak naprawdę ich zasadniczym przesłaniem jest ukazanie dziejów narodu wybranego. Bije tam jednak taka myśl, że jeżeli Izraelici dokonują czegoś pozytywnego, dobrego, udaje się im coś, na przykład zwyciężają w walce, to takie zwycięstwo przypisuje się Bożej łaskawości. Natomiast jeżeli na przykład polegną w walce, bitwa jest przegrana, to jest to wyraz gniewu Bożego. Zwróćmy może uwagę, jak autor pierwszej Księgi Machabejskiej w trzecim rozdziale, w osiemnastym wierszu pisze o Panu Bogu. Bez trudu wielu może być pokonanych rękami małej liczby, bo niebu nie czyni różnicy, czy ocali przy pomocy wielkiej czy małej liczby. Zwycięstwo bowiem w bitwie nie zależy od liczby wojska, a prawdziwą siłą jest ta, która pochodzi z nieba. Tutaj widzimy, że wyraźnie wskazuje się na Pana Boga jako dawcę zwycięstwa. Zwróćmy także uwagę, że autor skrzętnie używa terminu niebo, aby nie mówić Bóg, aby nie używać tego słowa ze względu na szacunek dla Bożego imienia. Żydzi, jak wiemy, imienia Bożego nie wypowiadali. To jest więc pierwsze przesłanie płynące z tej księgi. Bóg kieruje historią narodu wybranego. Przesłanie drugie dotyczy ustanowienia święta Chanukki, święta poświęcenia świątyni. To właśnie przy lekturze tych ksiąg dowiemy się, że kiedy w sto sześćdziesiątym czwartym roku powstańcy wtargnęli do świątyni, przejęli ją, zburzyli posąg Zeusa, który został tam wystawiony przez Antiocha czwartego Epifanesa i doprowadzili do rekonsekracji, powtórnej konsekracji świątyni jerozolimskiej, to stał się taki, można powiedzieć, cud. Tak odczytali to powstańcy. Mianowicie znaleziono oliwę, która powinna płonąć przed miejscem najświętszym świątyni jerozolimskiej w lampie i wydawało się, że tej oliwy wystarczy zaledwie na jeden dzień, a wystarczyło na osiem dni. W związku z tym uznano to za wydarzenie cudowne i na pamiątkę rekonsekracji, czyli powtórnego poświęcenia świątyni, ustanowiono święto, które dzisiaj zwane jest jako Hanukka. Świecznik hanukowy ma dziewięć ramion. Pierwszy to ten rdzeń i osiem na pamiątkę tych ośmiu dni, kiedy płonęła oliwa cudownie, podtrzymując ogień w miejscu najświętszym świątyni jerozolimskiej. Żydzi do dzisiaj mają różne zwyczaje. Na przykład już w czasach Jezusa rabbi Hillel i rabbi Shammai nie zgadzali się co do tego, czy w pierwszym dniu należy zapalić oprócz tej głównej świecy pierwszą świecę, w drugim dniu święta już dwie, w trzecim trzy, aż do końca, czy odwrotnie, czy w pierwszym dniu należy zapalić wszystkie świece i każdego dnia jedną z nich gasić. Różnie to jest w różnych wspólnotach żydowskich do dnia dzisiejszego. W każdym razie właśnie to żydowskie święto, które przypada na przełomie listopada i grudnia, jest zakotwiczone w opisie w księgach machabejskich. Nieco paradoksalnie Żydzi, jak wiemy, tych ksiąg do kanonu nie przyjęli, ale święto Hanukki świętują bardzo uroczyście i jest ono dla nich bardzo ważne. Zwróćmy także uwagę, że nasz chrześcijański zwyczaj konsekracji świątyni bierze się z samego faktu, że świątynia Salomona wybudowana też musiała być konsekrowana, poświęcona. To zupełnie naturalne. Gdy budujemy nową świątynię, to należy dokonać jej konsekracji. Ale gdy dochodzi do przestępstwa, co nie daj Boże, ale tak się czasem zdarza, na terenie świątyni, to należy ją rekonsekrować. Tak uczy nas kodeks prawa kanonicznego. Sam pewnego razu trafiłem do katedry świętego Patryka w Nowym Jorku, na Manhattanie, i kiedy wszedłem, byłem bardzo zdziwiony, bo trwała właśnie konsekracja katedry. Pomyślałem sobie, bardzo to dziwne, katedra ma dwieście lat, a dzisiaj dopiero na mój przyjazd urządzono konsekrację. Nie, nie było tak. Otóż okazuje się, że kilka dni wcześniej niestety doszło tam do przestępstwa.
Jeden z modlących się po prostu, gdy został napomniany przez zakrystianina już po raz kolejny, że musi opuścić katedrę, bo jest wieczór i właśnie ją zamykają, wyjął pistolet ze swojej teczki, zabił nieszczęsnego zakrystianina i próbował dalej pobożnie się modlić. Oczywiście po czymś takim prawo kanoniczne przewiduje powtórną konsekrację świątyni, właśnie w której miałem okazję brać udział. I wreszcie trzecie przesłanie, które płynie z Ksiąg Machabejskich, które jest również istotne z punktu widzenia naszej wiary, to fakt, że pewien epizod, który miał tutaj miejsce, daje nam pewne podstawy nauki o czyśćcu. Tak, wiemy, że w starożytnym Izraelu ta wiara w życie pozagrobowe kształtowała się wraz z rozwojem teologii. Początkowo Izraelici w ogóle nie uznawali jakiegokolwiek istnienia po śmierci. Po prostu cała religijność ograniczała się do doczesności. Jeżeli tu na ziemi będziesz posłuszny Panu Bogu, to Pan Bóg ci będzie błogosławił, a jeżeli będziesz grzeszył, to spotkają cię nieszczęścia. Tak myślano początkowo. Później pojawiła się myśl o Szeolu, albo o otchłani, albo o Hadesie, zależy czy czytamy to w księgach greckich Starego Testamentu, czy w hebrajskich. W hebrajskich pojawia się słowo Szeol, czasem pojawia się otchłań w księgach pisanych również po grecku, a czasem mamy wprost mowę o Hadesie, czyli świecie podziemnym. I Izraelici wierzyli, że każdy, kto umiera, idzie do owego Szeolu, ale jak czytamy, nie ma żadnej czynności, ani poznania, ani rozumienia w Szeolu, do którego zdążasz. Czyli byłby to taki stan pewnej, pewnie nawet nieświadomości jednostkowej. Nie ma żadnego czyn, nie, rozumienia, czynności, ani poznania w Szeolu. I wszyscy zmierzają do Szeolu, niezależnie od tego, czy na ziemi żyli dobrze, czy źle. Później jednak pojawia się myśl, że jest różnica pomiędzy losem sprawiedliwych i grzeszników, pośmiertnym losem, bo czytamy w Księdze Mądrości, że dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka, a dusze niesprawiedliwych, stąd wniosek, nie są w ręku Boga i dosięgnie ich męka. Mamy więc pewną różnicę pomiędzy losem ludzi starających się żyć zgodnie z Bożym prawem i świadomie łamiących przykazania. I wreszcie właśnie w naszej lekturze, w drugiej Księdze Machabejskiej w dwunastym rozdziale, pojawia się pierwsza myśl wprost sformułowana o zmartwychwstaniu. Otóż Izraelici, którzy polegli w walce i ponieśli klęskę, okazało się, że pod swoimi chiotonami, pod swoimi płaszczami trzymają przedmioty poświęcone obcym bogom. Zrabowali je po prostu Syryjczykom. Była to kradzież i uznano, że zginęli właśnie z tego powodu. I popatrzmy, co uczynił przywódca powstania. Czytamy w dwunastym rozdziale od czterdziestego trzeciego wiersza w drugiej księdze Machabejskiej. Uczyniwszy zaś składkę pomiędzy ludźmi, posłał do Jerozolimy około dwu tysięcy srebrnych drachm, aby złożono ofiarę za grzech. Prawo wymagało ofiary za grzech, to był grzech, kradzież przedmiotów i to poświęconych obcym bóstwom. Bardzo pięknie i szlachetnie uczynił, myślał bowiem o zmartwychwstaniu. Wprost pojawia się myśl o zmartwychwstaniu po raz pierwszy w księgach Starego Testamentu. Wcześniej mamy takie niejasne zapowiedzi, na przykład oczyma ciała będę widział Boga, ale tutaj mamy już poświadczone, że Żydzi rzeczywiście wierzyli w fizyczne zmartwychwstanie. I dalej autor kontynuuje. Gdyby bowiem nie był przekonany, że ci zabici zmartwychwstaną, to modlitwa za zmarłych byłaby czymś zbędnym i niedorzecznym. Zwróćmy uwagę, pojawia się myśl o modlitwie za zmarłych. Gdyby ktoś, kto odchodzi z tego świata i przechodzi na drugi brzeg, jego stan był natychmiast definitywny, w pewnym sensie tak jest, bo tak nas uczy Kościół, postanowione człowiekowi raz umrzeć, a potem sąd i mamy yy, tylko te rzeczy ostateczne, śmierć, sąd Boży, niebo albo piekło, czyli jest to stan definitywny, ale okazuje się, krótko mówiąc, jeżeli ktoś umiera, to od razu wiadomo, czy będzie szczęśliwy z Bogiem, czy będzie żył w oddaleniu od Boga. W tym sensie jest to stan definitywny, ale popatrzmy jeszcze raz, gdyby nie był przekonany, że ci zabici zmartwychwstaną, to modlitwa za zmarłych byłaby czymś niedorzecznym. Skoro się modli za zmarłych, to znaczy, że można ich stan yy, polepszyć. I stąd zrodzi się między innymi myśl o czyśćcu, że nie wszyscy są, choć natychmiast są zbawieni, bo kto jest w czyśćcu, ten jest w niebie, to jednak musi nastąpić pewien proces oczyszczenia. I to jest jeden z biblijnych argumentów za czyśćcem. Jeżeli poskładamy inne starotestamentalne zapowiedzi i kilka wypowiedzi z Nowego Testamentu mówiących o czyśćcu, to wtedy ta nauka układa nam się w jedną całość i rodzi się takie przekonanie, iż rzeczywiście czyściec jako moment oczyszczenia człowieka, który staje przed Bogiem, to jest właściwie sytuacja konieczna. Jak mówi autor Apokalipsy, przed Bogiem nie może stanąć nic nieczystego. A skoro tak, to znaczy, że jeżeli ktoś odchodzi z tego świata, nawet obciążony grzechem powszednim, to ten grzech musi być wymazany, oczyszczony.
Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do lektury pierwszej i drugiej Księgi Machabejskiej.